Witam powtórnie. Dzisiaj chciałbym rozwiązać parę, mam nadzieję wyjaśnić parę wątpliwości na temat e, karabinu A R i amunicji, której, której używamy w tym karabinie. E, bardzo dużo mitów jest na ten temat e, e, w sieci, w filmach, e, a mianowicie, że jakoby nie można było strzelać amunicją pięć pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć NATO w broni przystosowanej do dwieście dwadzieścia trzy Remington. Nie jest to prawdą. Zasadniczą różnicą pomiędzy tymi dwoma nabojami jest to, że naboje NATO mają większe ciśnienie, większą mają, większe mają ciśnienie, większą mają prędkość początkową i wiercenie komory nabojowej, a szczególnie stożka przejściowego w, w komorze nabojowej jest troszeczkę inne w obydwu przypadkach. W dwieście dwadzieścia trzy nie mamy tak wysokich ciśnień jak w nabojach NATO i używanie amunicji natowskiej w karabinkach przystosowanych do nabojów dwieście dwadzieścia trzy prawdopodobnie może zmniejszyć celność, przyspieszyć zużycie lufy. Ten stożek nabojowy też nie będzie, przepraszam, ten stożek przejściowy będzie mógł być erodowany bardziej szybciej troszeczkę, więc można strzelać, ale niekoniecznie jest to zalecane. Rozwiązaniem na to jest jednak e, założenie sobie lufy. Nie, nie za bardzo będzie tutaj było, nie za bardzo będzie tutaj widać. Ja tutaj mam lufę e, calową w przekroju. Jest to wiercenie komory nabojowej. Nie wiem, czy to będzie dobrze tutaj. dwieście dwadzieścia trzy WYLDE. Pisze się WYLDE. Tak, to jest akurat jeden na dziewięć gwint, więc do dosyć lekkich nabojów pomiędzy pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt dwa grainy. Te specyficzne wiercenie jest przystosowane do używania obydwu nabojów, dwieście dwadzieścia trzy jak i e, nabojów natowskich. Mało tego, ta komora nabojowa, to wiercenie komory nabojowej polepsza celność w obydwu przypadkach. Więc jeżeli mamy możliwość poskładania sobie karabinu, jak ja ze wszystkimi właściwie zrobiłem w ten sposób, lub kupna takiego karabinu z komorą, tak jak mówiłem, z wierceniem, przepraszam, komory nabojowej WYLDE, To wtedy mamy rozwiązanie całego problemu. Możemy strzelać jaką chcemy amunicją, dosłownie. Ja ostatnio parę modyfikacji zrobiłem w tym karabinku. Jak widać, tutaj jest kolba typu, typu ergo. Ja już wcześniej ją pokazywałem, ta kolba jest naprawdę niesamowita, dlatego że nie ma praktycznie żadnych luzów, żadnych, żadnych movements, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć, co oczywiście przekłada się na lepszą stabilizację podczas strzelania dosyć precyzyjnego. Dodałem w nim dwójnóg oczywiście. To jest bardzo fajne. Powiększony, yy, powiększony ten, ten zaczep do odciągania zamka. On tutaj jest o wiele mm, bardziej komfortowy, jeśli chodzi o łapanie tego, tego suwadła właściwie, ponieważ tutaj jest ciężko pod lunetą złapać, więc możemy sobie to z boku robić. Jednocześnie też można prawą ręką sobie odciągnąć, dlatego że tutaj ma przycisk z drugiej strony, prawda? No ja myślę, że to jest ciekawe usprawnienie. Co jeszcze? Zmieniłem handguard na typu key mode. To wszystko są bardzo tanie rzeczy, naprawdę. Ja nie wiem, jak to jest w Polsce, jak to jest w Europie właściwie. Wiem, że jest duży problem, jeśli chodzi o składaki, dlatego że wy macie tam coś takiego jak istotne części broni, czyli lufa, zamek i szkielet, prawda? Tutaj istotną częścią broni jest tylko receiver, czyli szkielet. Nic więcej. Wszystko inne w tym karabinie można kupić online, można kupić od kolegi, można kupić gdziekolwiek. Jak łopatę. Czy jak widły. Yy, bo do tego to służy. I <laughs> znaczy w sensie jest to przedmiot użytkowy. Bo ja zawsze uważałem, że demonizowanie broni, robienie z tej, z tego, tego, z tego narzędzia yy, coś diabelskiego to jest po prostu idiotyzmem, ponieważ yy, to człowiek używa narzędzi w złych lub dobrych zamiarach, a to jest po prostu no, zabawka, no i tyle, przynajmniej dla mnie. Na razie do pracy mi to nie służy, więc... Aha, jeszcze jedna rzecz. Tutaj, jak widać, yy, też mamy zaczepy do pasa yy, dodatkowe, jeżeli będziemy chcieli nosić. Ten karabinek jest w miarę lekki, to jest tak zwany D M R, yy, czyli Designated Mar- Marksman Rifle, czyli no nie do końca jeszcze taki snajperka, ale już można z niego strzelać fajnie na duże dystanse z bardzo dobrą, z bardzo dobrą celnością, dlatego że, tak jak wcześniej wspomniałem, lufa tutaj ma właściwie od gazu, znaczy od, przepraszam, od bloku gazowego Ma, luf, ma grubość jednego cala, tutaj ma zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć cala, troszeczkę mniej. Jest swobodnie pływająca, to znaczy, że lufa nie styka się z żadnym elementem tego chwytu przedniego, tylko i wyłącznie styka się z komorą nabojową. Tutaj jest osadzona w komorze nabojowej i to zwiększa, zwiększa celność oczywiście. Nie ma żadnych, że tak powiem, um, <laughs> przeszkadzajek podczas wibrowania lufy, podczas strzału. Do tego, żeby ta lufa była sztywniejsza i żeby mm, odprowadzała szybciej ciepło, żeby nie nagrzewała się bardzo szybko i trzymała temperaturę podczas serii strzałów, na całej długości jest oczywiście żebrowana. W sensie no ma takie nacięcia wzdłuż, tak? No ten tłumik płomienia taki fancy założyłem, ale nie jest to jakieś wielkie halo. Ale fajnie wygląda. No i tyle na ten temat tego karabinu. Przede wszystkim pamiętajcie, yy, można sobie założyć lufę do karabinu yy, z wierceniem WYLDE i jest perfekt, naprawdę. Um, możemy strzelać każdą amunicją bez obawy, yy, że coś nam się stanie z lufą. Zresztą ja wiem, jest, jest całkowicie inna realność, yy, rzeczywistość, przepraszam, w Polsce, jeśli chodzi o, o dokupowanie akcesoriów do broni, yy, tym bardziej luf, która jest istotną częścią broni. Yy, tutaj jednakże taka lufa kosztuje od yy, osiemdziesięciu do pff, maksimum stu pięćdziesięciu dolarów, chyba że jest jakaś faktycznie z wykończeniem jakimś nie wiadomo jakim, wtedy do dwustu dwudziestu, dwustu pięćdziesięciu dolarów, więc to nie jest wielki wydatek, więc jeżeli mi się <laughs> lufa zużyje po dziesięciu tysięcy strzała, dziesięciu tysiącach strzałów, wymieniam na nową. Do widzenia. See you. W A K czterdzieści siedem jest to niemożliwe. Wiąże się to z całkowitym przebudowaniem broni. Z nitowaniem i różnymi takimi rzeczami. Tutaj wystarczy jeden prosty klucz i madło. Do widzenia. I to była taka malutka dygresja na koniec. Dziękuję.